To jeszcze zrobię misję osiemdziesiątą dziewiątą, która nosi tytuł Find the Terminal. To jest również proste do przetłumaczenia. Odnajdź terminal, czyli chodzi prawdopodobnie o ten detonator do żółtych dyskietek. Dobra, no i po raz kolejny misja wygląda ciężko. Nawet chyba no, porównywalnie do poprzedniej. Tam jest mnóstwo piorunków, dosłownie w tamtym pomieszczeniu po prawej wszędzie są piorunki. Tam jeszcze jest jakiś piorunek na dole. No dobra, to muszę sobie zapamiętać, ale mniejsza z tym. Teraz muszę się zająć pierwszym pomieszczeniem. O co w nim chodzi? Yy, muszę zniszczyć ten murek, który mi blokuje przejście w niższą część, yy, do, tamty, do tamtego korytarza. Żeby to uczynić, muszę zniszczyć pomarańczową dyskietkę, czyli zrzucić na nią albo inną dyskietkę, albo kulkę. Dobra. Muszę się ruszyć, bo staniem w miejscu nic nie zdziałam. Hmm. Co w ogóle z tą dyskietką? Ja muszę ją teraz przepchnąć przynajmniej o jedno pole w prawo, bo ona wtedy by mi spadła i zniszczyła być może spinkę. Natomiast tutaj widzę, że jest prosto. Po prostu zjadam sobie to i teraz uciekam. Najlepiej, jeżeli ucieknę w lewo, chociaż w prawo też mogę, ale bezpieczniej będzie w lewo. I zrzucam kulkę, zrzucam też dyskietkę, która niszczy wszystko i odblokowywuje mi przejście dalej. Ok. Tutaj widzę, że i tak yy, wydostaję się potem z tego pomieszczenia za pomocą szpulki, więc na razie się zajmę tym pomieszczeniem z piorunkami, a z nożyczkami yy, będę pracował później, bo już same piorunki są dużym utrudnieniem i zagrożeniem, a jeszcze jak nożyczki do tego dojdą, to już w ogóle będzie strasznie ciężko. Więc najpierw zjem sobie wszystkie te spinki w tym pomieszczeniu i dopiero na końcu wypuszczę te nożyczki i będę mógł się już wydostać. Ok. W dobrym momencie, żeby zebrać. Teraz nożyczki już sobie mogą chodzić, a ja i tak jestem bezpieczny. No dobra, i co tutaj jest? Tutaj jest, widzę, taki długi korytarz. Na jednym jego końcu jest spinka zablokowana. Na drugim jest zablokowane wyjście i nożyczki. I mnóstwo jest przejść do różnych pobocznych pomieszczeń od tego korytarza.
I trzeba się zdecy- muszę się zdecydować, gdzie iść. No to może po kolei. Pójdę tutaj, skoro jest szpulka dwustronna, będę mógł bezpiecznie wyjść. I co tu właściwie jest? Muszę tam iść na górę, więc muszę jedną z tych kulek zrzucić. Hmm. Ale muszę zrobić jej miejsce, bo jeżeli ta kulka spadnie, to mi zablokuje drogę powrotną. Dlatego chyba dobrze będzie, jeżeli zjem to pole. No i teraz rzucam kulkę, uciekam w prawo, przepycham ją sobie, no i mogę przejść i mogę też wrócić. No dobra, nawet pierwsze pomieszczenie było proste. Teraz może drugie, chociaż ono widzę, że jest takie dosyć połączone. Tu muszę szybko uciekać, ale jednocześnie uciekając odblokuję sobie szpulkę i będę mógł tutaj sobie przez nią przejść. No na razie ciężko nie jest, ale wydaje mi się, że jeżeli przejdę tutaj, to już się ciężko zrobi. Może to najtrudniejsze pomieszczenie, które przynajmniej mi się wydaje najtrudniejszym, zostawię sobie na koniec. Teraz zrobię sobie coś łatwiejszego. Po prostu zbieranie spinek pośród kamieni. I widzę, że w tamtym ostatnim pomieszczeniu też nie ma za bardzo jakichś trudnych rzeczy. Aha, nie mogę się teraz do niego dostać, bo tutaj mam te murki. Właśnie, murki. Tutaj nie da się ich zniszczyć ani dyskietkami pomarańczowymi, ani czerwonymi, bo takich nie ma, ani nożyczkami czy elektronami. Muszę użyć żółtych dyskietek. Akurat tak się składa, że są dwie żółte dyskietki i dwóch potrzeba. Jednej, żeby się dostać do spinki, drugiej, żeby tutaj się dostać do tych dwóch ostatnich pomieszczeń i wyjścia. A gdzie jest detonator? Może w tym pomieszczeniu jest detonator. Tak, właśnie jest w tym. Dobra, skoro już tu jestem, to już się tym pomieszczeniem zajmę teraz. Muszę sobie wysadzić tą szpulkę, żebym mógł wyjść z tego pomieszczenia. No i to w sumie ciężko nie jest. Muszę po prostu uważać na te dyskietki, żeby mm, nie spowodować jakiegoś niekontrolowanego wybuchu i nie zniszczyć siebie albo spinki. Okej, czyli detonator jest tutaj. Więc jeżeli ustawię sobie już żółte dyskietki, to muszę wrócić do tamtego pomieszczenia. Dobra, no to teraz się zajmuję tym, tylko tutaj muszę poczekać, bo z tego co właśnie pamiętam, tutaj były piorunki. Nie wiem, czy jest ich jeszcze więcej. One są chyba tak co dwa pola ustawione. No właśnie, co dwa pola, więc tu jest bezpiecznie. Ale tutaj już muszę poczekać, bo na tym polu jest piorunek. I tutaj też jest, ale już chyba nigdzie indziej nie ma tych piorunków.
Chyba nie. Dobra. Więc teraz muszę zrobić tutaj miejsce i tym korytarzem będę wypychać dyskietki. I teraz, jeżeli dyskietkę będę chciał przepchać w lewo, muszę wyjść tą szpulką, a jeżeli w prawo, to tą szpulką. Przejście tutaj mam, więc będę mógł to bez problemu zrobić. Łatwiej będzie wydostać tą dyskietkę. To w sumie mogę już zrobić, bo to jest bardzo łatwa sprawa. Po prostu ją przepycham sobie tu. No i teraz może łatwiej będzie, jeżeli się zajmę tamtą stroną prawą. A do tego muszę wypuścić elektron i prawdopodobnie muszę go tutaj zniszczyć. Mam na miejscu kulkę, więc to będzie bardzo prosta rzecz. Tylko muszę poczekać, aż on wróci, bo teraz będzie musiał wyjść chyba w lewo. Nie. Aha, bo tam była szpulka, więc nie. Znaczy nie było szpulki. Aha, przyblokowałem sobie dyskietką. Dobra, już rozumiem. Ale to jest nieważne. Ważne jest to, że mam spinki i teraz mogę sobie przepchnąć tą dyskietkę i odblokować sobie spinkę. Natomiast gorzej będzie po tej stronie, bo tutaj muszę jeszcze pozbyć się tych kulek. Ale jedna kulka nie wiem, czy wystarczy. Wypchnę ją sobie maksymalnie w lewo, żeby ta prawa strona została wolna. W sumie jedna kulka chyba wystarczy, bo teraz po prostu pcham do końca. Nie, nie mogę do końca, muszę prawie do końca, dokładnie tutaj, bo tak to już bym... Ta dyskietka została tutaj na zawsze. Więc znowu muszę ją wypchnąć do poziomu korytarza. I teraz już zbieram sobie tą spinkę, no i wychodzę przez tą szpulkę i przepycham sobie do samego końca tą żółtą dyskietkę. Detonator był w tym pomieszczeniu z pomarańczowymi dyskietkami, więc już jestem na miejscu. Ok, teraz muszę się minąć z tymi nożyczkami. One poszły tam, więc mam duży zapas czasu, żeby sobie zebrać tą spinkę. No i teraz przechodzę tutaj. Może zacznę sobie od góry. Tutaj jest bardzo prosto, bo tylko zbieram te trzy spinki i uciekam przed kulką. No i jeszcze mi zostało ostatnie pomieszczenie. Tutaj chyba muszę zejść na sam dół. Niestety zrzucając po kolei te kulki, więc mam już pomysł, jak jedne mniej. Po prostu zjem tą spinkę i ta kulka sobie tutaj zostanie na miejscu. No i teraz już mi nic nie zostało, jak po prostu szybko tu uciekać. Muszę teraz zjeść to pole pole mną, żebym mógł sobie stąd wrócić. No i kulki się ustawiły odpowiednio. No i mogę przejść do wyjścia i ukończyć misję numer osiemdziesiąt dziewięć.
Bardzo ciekawa misja była nawet. Trochę trudna, ale nie aż tak bardzo, żeby, żeby miał jakieś tam duże problemy z jej przejściem. Okej, no to jeszcze za chwilę zrobię dziewięćdziesiątą, ale to już w następnym odcinku.